Dobry widzowie. Dzisiaj będziemy jechać talerzować. A czy kończyć talerzować? Tego, co nie dokończyliśmy wczoraj. Patrzcie, jaka uwalona talerzówka. Zaczęło padać. I to już nie szło tak, jak powinno iść. Znaczy i tak długo uprawiałem. Jak talerzówka. Boże. Jak deszcz zaczął padać. Ale co? Ale ten. 2-3 godzinki jeździłem jeszcze. Potem przestało już iść, to chcę coś zostawić na drugi dzień. Tak dzisiaj nic nie będziemy za bardzo robić. To czemu by nie zostawić sobie na dzisiaj, jak dzisiaj ma nie padać. No. Palimy sprzęt. A widzicie? Wycieraczkę wyłączamy. Odpalamy traktor. Zakładam kamerkę na głowę. O. I cofamy. Podniesiemy talerzówkę trochę. I wycofujemy. Czemu ona cała się podnosi? Wycofujemy w to pole nasze, żeby nie nosić tego błota na podwórko. Żeby nie nosić tego błota na podwórko. To bez sensu potem zamiatać byłoby. O. I cyk, cofnięte. A teraz by tylko byleby talerzówki nie obalić. Bo nie byłoby za ciekawie. Dobra. Nie przewróciła się, to jest dobrze. To możemy jechać na to pole. Ósemka pięknie kopci. To jest prawdziwy diesel, a nie jakieś tam DPF-y, nie DPF-y. Małe silniczki. No.
Także jedziemy na pole. Znaczy w sumie już dojeżdżamy na pole. Tak niedaleko te pole jest. Tutaj o. Idziemy rozkładać talerzówkę, jechać. O, nasz kotek. Jeden. Co to tak uderza? Nie wiem. Jeden z kotów naszych. Coś mi tu lata. A to. No. Będziemy rozkładać zaraz talerzówkę. I będziemy uprawiać. Także co? Mam telefon na uchwyt sobie. I podnosimy talerzówkę, rozkładamy. Wał tak na trójkę ustawiamy. Wtedy robi nie za płytko, nie za głęboko. O. Dobra, opuszczamy. Napęd załączamy, obroty na 1950. I co? I ogień. I uprawiamy. Mokro nie jest. 12 bieg. Czy obroty dobre? Mogą być. Ciutkę większe mógłbym dać. O, teraz będzie dobrze, bardzo. No możecie dać znać, jak tam u was to wygląda wszystko. I co? I będziemy tutaj uprawiać. Później też się dla was odpalę. Ten film będzie składał się z dwóch części. Tak, żeby pokazać wam też coś innego niż tylko same jakby rolnictwo. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy wam się spodoba. Czy będzie wam się taki podobać tego typu materiały. No żeby to po prostu nie było monotoniczne, a jak przyjdzie zima, to przecież roboty aż takiej w polu nie będzie. Sama robota przy domu to też inaczej będzie, nie? Żeby was nie przyzwyczaić do samej roboty w polu. Żebyście wiedzieli, że rolnictwo to nie tylko praca w polu. Także co? Widzimy się już później. Powoli kończymy to pole. Ostatnie dwa przejazdy zostały. Jak widzicie, poszło ładnie. Znaczy no jeszcze nie poszło ładnie, bo jeszcze nie skończyliśmy, nie? No ale idzie ładnie.
Zaraz się skończy, jest godzina 11. Koło 12. Jakiś komputer powinien być. Potem będę jechał do Roxany, bo ma dzisiaj urodziny. Możecie jej złożyć ten w komentarzu życzenia. I w późniejszej części materiału będzie dodatkowa część jakby do tego filmiku. Zobaczymy, czy to wam się spodoba, czy nie. Czy takie coś będzie miało sens nagrywanie. Talerzówka brudna, ale tak ma być. Widać, że chociaż robotę robi, nie? Więc no. Kończymy to pole. Zaraz będziemy mieli koniec. Tu na tym kawałku jest 9 hektarów, ale tu wczoraj miałem zrobione parę. No i co? I zaraz będziemy skończyć, zjedziemy do domu. W domu nie wiem. Tata później ze zbożem będzie jechał. Jutro może coś wieczorem pokosimy, ale to zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Co to z tego będzie. Czy przeschnie, czy nie przeschnie. To się okaże dopiero jutro, nie? Że no. Zaraz zacznie się znowu maraton żniwny. Bo pogoda ma być, to będzie koszenie codziennie. No i dobrze, trzeba w końcu skosić, no. No kurczę, tak późno już jest. Za niedługo dożynki nas zastaną, a tu jeszcze zboża niepokoszone. No, ale to tam nie ma co się za bardzo przejmować. Zaraz to poznika z pól. No. Akurat jeden przejazd nam tu zostanie. Do góry. I co? I zaraz będziemy kończyć te pole. To tyle, no co. Widzimy się później, jak będziemy już składać talerzówkę. Kończymy. Dojeżdżamy do drogi polnej. Będziemy składać talerzówkę. Troszkę się kurzy już tutaj. Tu, gdzie jest uprawione. Niby tyle padało, a już patrzcie, przeschła ziemia i się kurzy już. No. No co po tych deszczach zostało, jak to przeschnęło już? Ale mniejsza z tym. W końcu też popada, nie? Tyle pada to... Ale znając życie, to na siew rzepaku to będzie się tak kurzyć. No to masakra będzie. No ale co poradzisz, no. Taki mamy klimat. Dojedziemy tutaj, jeszcze rozciągniemy tą słomę, co tu jest. O, podnosimy talerzówkę.
Składamy. Wały podnosimy. O, trochę syfu jest na tej talerzówce. To napęd możemy już wyłączyć, obroty możemy zwiększyć. Talerzówkę jeszcze raz rozłożymy, żeby tego syfu nie nanieść na podwórko. O. Rozkładamy. To z talerzy pospadało, żeby wszystko ten. I jeszcze raz złożymy i możemy składać. Złożymy to. I talerzówka będzie czysta. No, powiedzmy czysta. Z tego największego syfu oczyszczona, nie? O, opuszczamy ją troszkę. Wbijamy bieg i jedziemy. Jedziemy na podwórko. No i co? I widzimy się już zaraz w następnej części vloga. W części specjalnej. W części testowej. <laughs> Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy to wam się spodoba, czy co? Jak wam się spodoba, to oczywiście, że będzie więcej takich vlogów tego typu. No ale co? I widzimy się później już. Jak już będziemy na miejscu, albo będziemy w trakcie drogi, albo zobaczymy, co to będzie za następna część. Może będziecie mogli dać znać. Jak na razie możecie napisać komentarz, zostawić suba, łapkę w górę i widzimy się już w kolejnej części tego filmiku.
Hej.
Już się nagrywa?
Tak.
No, jedziemy. Niespodzianka dla Roxany, Roxana nic nie wie.
<laughs> Już wiem.
Już domyśliła się.
<coughs> No.
Ja nie wiem, jak to się stało, ale oporowo pan kosi trawę.
Ale wiesz, na początku myślałam, że pojedziemy do Pietrzykowa, bo tam też jest, tam ogólnie jest stajnia i tam jest restauracja, tam ja trzymałam Karmela raz.
Ale ładny domek.
No ładny, taki chcę mieć.
Aha. Ja nie wiem, to chat GPT mi to wybrał.
No, fajnie.
Jak na kombajn. Możecie dać znać, czy będzie wam się podobać ta część vloga. Roxana ma dzisiaj urodziny. 100 lat, 100 lat.
No. Niech żyje, żyje, no.
100 lat, 100.
6 sierpnia mam. Nie wiem, kiedy ten film nadasz.
Ósmego.
Hmm?
Ósmego chyba.
No to.
No, jedziemy do stajni. O, tutaj trzeba skręcić.
Stajnia Bogumiłów. Dobra, pa, odezwiemy się później.
No, zjedliśmy obiadek, widzowie.
Teraz idziemy na spacerek. Popatrzeć, co tu jest w tym miejscu. Tutaj ładnie może być. Zobaczcie. Co to jest za miejsce, Roxana? Tutaj co mają? Konie mają.
No.
Ptasi budzik, patrzcie. O, pokażę wam, może kogoś to zainteresuje.
A tutaj na ścieżkę.
O, patrzcie. Możecie sobie zastopować i przeczytać, ja tego nie będę czytać. No idziemy. Ładnie tu, co?
O, tam taki mostek jest.
No to idziemy na mostek, ale tu ładnie. A jaką pogodę ładną mamy. Co?
A zdjęcia mi porobi?
Robię, no. Ale ładnie tutaj. Co?
Mhm. Gwara łowiecka.
O. Patrzcie, widzowie. Też możecie sobie zatrzymać, przeczytać.
Tutaj byśmy mogli ślub brać i tutaj by był ksiądz i my.
Nie, to w kościele ma być. <laughs> Wiesz? No, ale miejsce bardzo ładne. Tu ptaki łowne były. O, jeziorko, ryby można pewnie łowić. Albo i nie można. O, tutaj trochę się zniszczył ten plakat. Propy zwierząt. O, mostek. Idziemy na mostek. Na mostku to zrobimy zdjęcie.
Tak.
O, na mostku będzie zdjęcie. Więc widzimy się za chwilę.
O.
Tutaj jest jeziorko. To jest znowu Roxana. <laughs> Znowu ten most. Znowu ona. Co powiesz ciekawego?
Te lilie, co tu są, to mam na tatuażu.
To głupota ludzka. <laughs> O, tam jakiś układ piętrowy lasu. Idziemy tam, gdzie ta biała altanka. Czy co to jest? I tam sobie jeszcze pewnie zdjęcie Roxana będzie chciała zrobić. Ale mogłoby słonko wyjść, bo na razie zaszło słońce. Co nie?
No.
Patrzcie, jak ładnie tutaj.
No nie wiem, czy chcę tam zdjęcie.
No, a potem ja mogłam zrobić tam zdjęcie.
Nie, tam...
A jednak brzydko jest.
No.
No.
Jakiś kaktus, nie wiadomo co.
No, także widzowie, widzimy się później, jak coś ciekawszego będziemy tu robić, albo jak będziemy wracać, to się okaże. Także do później. Idziemy, widzowie, do koni. Co będziemy u koni robić?
Nie powiem ci.
Marchewki będziemy dawać. O, wróciliśmy.
Stella!
Wróciliśmy z tego tam, gdzie byliśmy.
A gdzie byłeś?
A gdzie my? No gdzieś tam byliśmy. Z okazji twoich coś tam urodzin.
Coś tam. Hugo! Jak cię konik zdepta, to dopiero będziesz mieć.
O, patrzcie. Jaki śliczny kuń. A co on ten? Co on tu ma?
Hugo!
Co?
He?
Co on tu ma takie wyżarte?
No bo się drapała.
Aha.
Bo no nie było, roboczyłem.
O, patrzcie, drugi kuń. Siema. Przywitaj się. Nie chcę się przywitać.
Zimno.
No, ty nie powiesz.
Zobaczcie na mojego Oskarka! To jest Huczko z kanału Nasze Małe Raczo. To jest najśliczniejszy pies na całym świecie. On jest najsłodszy. To jest król.
A tu macie lwa.
Jager.
Lion.
A to jest lew. To jest najpiękniejszy pies.
No. <laughs> A te? Duże psy?
Mów, jak się nazywają po kolei.
Molly.
Co?
Kurde. Ta Iwej.
No, a ta?
I Elza.
Stella.
No, blisko byłem. Każdy wie co. O, tam jest piękny traktor. Patrzcie, widzowie. Oleju dolewka. No, piękny traktor. Zarośnięty krzakami. Jaki kolor będzie miał ten traktor?
Różowy.
Będzie miał kolor ten traktor różowy. Nawet dwa akumulatory ma. Porządna firma. Co nie? Halo. Co, żegnamy się?
Pa!
Do następnego. Trzymajcie się. Cześć. Napiszcie, czy wam się podoba taki vlog. Czy może być, czy nie.
Może być.
Może być, tak. Także trzymajcie się. Do następnego. Zostawcie suba, łapkę w górę.
Jager!
I cześć.